Może nie jest ona za wysoka, ale ma ogromne znaczenie. Ściana kolankowa. Na niej opiera się dach. Często inwestorzy już w trakcie budowy domu decydują się na zmianę wysokości takiej ścianki kolankowej. A czym to grozi, jakie to może mieć konsekwencje dla budynku, to o tym opowie nam nasz ekspert, inżynier, konstruktor Dariusz Karolak. Cześć, Darku.
Cześć.
Czy można zmieniać wysokość ścianki kolankowej już w trakcie wznoszenia domu?
Nie powinniśmy tego robić. To jest zmiana wysokości ścianki kolankowej jest zmianą istotną, więc wymaga zamiennego pozwolenia na budowę. Natomiast oprócz tych kwestii formalnych, zmiana tej wysokości ścianki wpłynie nam na wygląd naszego budynku. Możemy otrzymać zupełnie inny budynek niż ten, który mieliśmy w projekcie na wizualizacjach przygotowanych przez architekta.
No tak. Zmienią się proporcje. A w ogóle skąd taki pomysł u inwestorów, żeby nagle decydować się na tak istotną zmianę?
Zmienią się proporcje.
Przecież oglądali wcześniej projekt, wiedzieli, jak to będzie wyglądało.
Wydaje mi się, że wynika to z tego, że często inwestorzy nie rozumieją, nie potrafią czytać tych rysunków, nie potrafią sobie wyobrazić. I ta informacja podana poprzez cyfry na linii wymiarowej, pokazującej wysokość tej ścianki kolankowej, mówiącej o konkretnej wartości w centymetrach, jest jakąś abstrakcyjną rzeczą. I dopiero w trakcie realizacji widzą w ich odczuciu, że ta wartość jest zbyt niska.
Staną na stropie poddasza, zobaczą, że ścianka kolankowa rzeczywiście do kolanka sięga, a chcieliby mieć wyższą, bo tam akurat by pięknie się wpasowała jakaś komoda czy wyższe łóżko.
Często tak jest, do tego jeszcze przyjdzie ciocia z wujkiem na budowie i powiedzą, no przecież nie może być tak niska ścianka, bo jak ty tam będziesz chodził? I podnieś sobie, będziesz zadowolony. I z tego powodu w mojej ocenie często te zmiany są wprowadzane, które nie powinny być robione, bo mają duże konsekwencje, nie tylko te formalne, ale jeszcze również wynikające z bezpieczeństwem tego budynku.
A idąc w drugą stronę, czy ze ścianki kolankowej można zrezygnować?
Również to jest zmiana istotna. Można zrezygnować, tylko użytkowo będzie o wiele gorzej. Będziemy mieli problem, żeby podejść już na tym poddaszu, które budujemy, żeby podejść do styku połaci dachowej nachylonej, tak pod jakimś kątem, tak jak mamy to w projekcie, do tego styku połaci dachowej z płytą stropową.
Możemy sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało, jeżeli byśmy wzięli sobie zwykłą ekierkę i zobaczyli, jak wygląda ten kąt i że do tego miejsca tam już później nie podejdziemy. Ta ścianka kolankowa, jakiejkolwiek by nie była wysokości, ona pozwala nam podejść do tego punktu. I to jest moim zdaniem ważne.
Z tym, że jest wiele projektów gotowych, które takie rozwiązanie przewidują, natomiast wtedy jest budowana bardzo często tak zwana przedścianka, czyli taka ścianka, która ten skos odcina.
Oczywiście tak, więc to jest poszukanie rozwiązania na ten problem, o którym powiedziałem wcześniej. Natomiast no, musimy pamiętać, że wtedy mamy mniejszą powierzchnię tego poddasza. My i tak go budujemy, te dachy tak tworzymy, wejście na to poddasze tak budujemy i jeżeli zazwyczaj, no, jak ja rozumiem, ta rezygnacja ze ścianki kolankowej na rzecz tej przedścianki wynika ze względów architektonicznych bryły tego budynku. Tak? I natomiast no, też są takie budynki, które jednak tą ściankę kolankową mają. Nawet jeżeli ona ma 80 cm wysokości, 90, to już jest wartość, która pozwoli nam jakoś w miarę te poddasze do samego końca użytkować, tak? Bo lepiej to przyściankę nie mieć w formie straconej, tylko na przykład w tej przyściance kolankowej, do której nie będziemy tak podchodzili, bo tam jest dosyć niska wartość, ale możemy zabudować, wykonać jakieś szafki w zabudowie, tak? Jakieś dodatkowe skrytki, które posłużą nam na magazynowanie rzeczy.
No zresztą możemy też zrobić przedściankę wtedy, kiedy jest niska ścianka kolankowa.
Oczywiście.
A za tą przedścianką także może być jakiś schowek na różne rzeczy.
Jak najbardziej.
To jest wszystko do ogarnięcia. A powiedz, Darku, jak powinna być prawidłowo zbudowana solidna ściana kolankowa?
Mhm. Jeżeli wykonujemy budynek w technologii murowanej, to ta ściana kolankowa powinna być wzmocniona słupkami, takimi rdzeniami żelbetowymi. Te słupki powinny być połączone z wieńcem i służą temu, aby przenieść siły rozporowe od więźby dachowej.
A czy każda ścianka kolankowa musi mieć takie pionowe wzmocnienia?
Oczywiście ta, na którą będą oddziaływały te siły rozporowe. Każda powinna mieć wzmocnienia, ponieważ musimy również mieć odporność, mieć możliwość zakotwienia dachu na oddziaływanie od wiatru. I te zakotwienia realizujemy poprzez wieniec, który zwieńcza tą ściankę, ale tenże wieniec powinien być połączony z wieńcem stropowym. Więc te połączenie realizujemy poprzez na przykład właśnie takie słupki żelbetowe. Natomiast wtedy, kiedy mamy dach w układzie krokwiowym bądź jętkowym, czyli nie mamy płatwi, takich belek poziomych wewnątrz pomieszczenia, często na jakichś dodatkowych słupkach, które zmieniają trochę układ statyczny konstrukcji tego dachu, minimalizując te siły rozporowe oddziaływujące na te ściany kolankowe, to ta ściana kolankowa pracuje jak wspornik.
Czyli to jest analogia do jakichś balkonów, do tego typu rzeczy. I te słupki żelbetowe, które są wbudowywane w tą ściankę, mają za zadanie, będąc połączone z wieńcem, przenieść siły poziome, które starają się rozepchać te ściany kolankowe na zewnątrz budynku. I ilość tych słupków, rodzaj ich zakotwienia dostosowywany jest do wartości przez projektanta konstruktora, przez inżyniera konstruktora, który pracuje, który opracowuje ten projekt razem z architektem. Tak? I jest to obliczane, ta ilość czy rozstaw tych słupków oraz zbrojenie, jakie jest wbudowywane w te słupki, jest określane w zależności od tej wartości obciążenia wynikającej z rozporu tego dachu, no i wysokości tego słupka.
Czyli o tym, jakie mają być te słupki, jakiej szerokości, jak zbrojone, jak rozmieszczone, nie decyduje kierownik budowy ani majster, tylko to musi wynikać z projektu.
To powinno wynikać z projektu, tak jest.
A gdy ścianka jest wystarczająco wysoka, to aż prosi się o to, żeby zrobić na pograniczu dachu i tej ścianki okna. I teraz w wielu nowoczesnych budynkach, tak zwanych nowoczesnych stodołach, widuje się takie właśnie okna na styku dachu i ściany. Jaki to ma wpływ na statykę takiej ścianki kolankowej? Jak zrobić takie okno, jak osadzić je, żeby potem nie było jakichś problemów?
Mhm. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, szczególnie tak jak powiedziałeś w przypadku, kiedy te ścianki kolankowe są wysokie. Po obu stronach okna, tego fragmentu okna, który jest wykonany w ściance kolankowej, czyli jego pionowej części, wykonujemy słupki. Te słupki są kotwione w wieńcu stropowym. Te słupki są połączone z wieńcem zwieńczającym tą ścianę kolankową, na której leży murłata i opiera się połać dachowa. I ten wieniec dalej kontynuuje swój, zwieńczając tą ścianę kolankową, biegnie sobie do kolejnego okna, bo jak ja rozumiem, tych okien będzie kilka, zazwyczaj jest kilka na takiej elewacji, więc możemy sobie wyobrazić, że tworzymy rodzaj takich ramek, rodzaj takiej ramki żelbetowej otulającej, czy po obwodzie jakby otaczającej te okno wykonane w tej ścianie żelbetowej, przepraszam, w tej ścianie kolankowej i ten element żelbetowy składający się ze słupków, z tego wieńca zwieńczającego, z belki, która jest pod oknem, która też łączy te słupki. I te elementy razem łączymy później z wieńcem, który jest, jeżeli to będzie stodoła, o której wspomniałeś, z wieńcem zwieńczającym ściany szczytowe i tworzymy obwodowy taki układ spinający te wszystkie ściany, który daje nam odpowiednią sztywność i odporność tego budynku, na przykład na silne wiatry, które na południu Polski czasami się pojawiają i te katastrofy, które widzimy z zerwanymi dachami czy z przewróconymi ścianami, wynikają z tego, że takich elementów tam po prostu nie ma.
Konkluzją z naszej rozmowy niech będzie po prostu taka rada, że zamawiając projekt albo szukając projektu, zwizualizujmy sobie tę ściankę kolankową, żeby potem już podczas budowy nic w jej wysokości i układzie nie zmieniać. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.